Ciężko przed świętami taką porażkę przełknąć. Zwłaszcza, że były takie dwie rzeczy, o których chwilę później, które właśnie troszeczkę tam mnie rozstrajają, bo do przerwy nie mieliśmy żadnych szans. Raków zdecydowanie dominował, wiatr pomagał. O dziwo po przerwie ten wiatr przestał wiać, kiedy my liczyliśmy na to, że z wiatrem trochę postrzelamy na bramkę. No i w momencie, kiedy się wydawało, że gdzieś tam możemy nawiązać walkę, zaczęliśmy mieć te swoje sytuacje. No niestety, ja nie chcę mówić o sędziach, bo trener jest od trenowania, ale uważam, że z tych dwóch żółtych kartek na pewno jedna nie należała się. No i trzecia bramka ze spalonego dwumetrowego, także nie wiem, o co tu chodzi. Na pewno każdy jest tylko człowiekiem, może się pomylić. Bo gdyby mecz się skończył normalnie bez tych dwóch sytuacji, to bym pogratulował i powiedział, no taka jest piłka, taki jest sport, trzeba sobie z tym poradzić, tylko że ja mam bardzo młody zespół, niedoświadczony, dużo rozmawiamy o tej sferze mentalnej. I teraz praktycznie zabiera mi się te wszystkie argumenty, żeby im tłumaczyć, na czym to polega, żeby byli zaangażowani, żeby nie wierzyli w żadne jakieś historie. I przez to gdzieś tam będę musiał chyba zmienić trochę te środki, których używam, bo są młodzi, ambitni, chcieliby grać jak najlepiej w piłkę, a u młodych ludzi w tych głowach bardzo często mogą być rzeczy, które gdzieś tam mu przeszkadzają, a dzisiejsze te dwa wydarzenia, o których powiedziałem, na pewno wpłynęły. Gratuluję Rakowowi, wszystkim życzę zdrowych, wesołych, spokojnych świąt, bo wiadomo, jak to jest ważne dla nas Polaków święto. No ja niestety będę miał trochę problemów z tym, żeby spokojnie sobie to przeżyć. Myślę, że czas jednak gra na moją korzyść, że trochę mi to przejdzie. Dziękuję.
Ja mogę powiedzieć, że pierwsza połowa rzeczywiście była dla nas dobra, natomiast to, co było po przerwie, to na pewno duża analiza dla mojego zespołu, bo taki moment trudny sami sobie zrobiliśmy i to trwało, trwało, dopiero zmiany spowodowały, że ten zespół znów wszedł na właściwy tor. Tak to się układało i szkoda, bo mieliśmy taką fajną kontrolę w pierwszej połowie, może rzeczywiście jak graliśmy z wiatrem, to było trochę inaczej, ale te sytuacje, które były, powinny być, to mi się wydaje, zamienione na kolejnego gola. Mówię o pierwszej połowie i to na pewno by było dla nas no, bardziej taka komfortowa sytuacja. Gdzieś się pogubiliśmy i to dla nas na pewno minus w tym meczu. Ja niestety też nie oceniam pracy sędziów, a wyznaję zasadę, że sędzia ma rację nawet jak jej nie ma, no bo i tak nic z tego nie zmienimy. I tak przyzwyczajam moich zawodników do grania, no bo też trzeba by było to z tym się nie walczy po prostu. I wydaje mi się, że tak jest, no i to jest wliczone w tą całą zabawę. Dlatego Tak bym to podsumował. Oczywiście nie popadamy w żadną euforię, bo te trzy bramki no, oczywiście fajnie cieszą. Natomiast widzimy, ile jest jeszcze pracy przed nami, żebyśmy mogli przez całe spotkanie grać to, co chcemy, to, co próbujemy też w pracy takiej codziennej. Ale myślę, że za jakiś czas to przyjdzie i trzeba spokojnie na to patrzeć, bo błędy będą się zdarzały. Także chciałbym też Państwu życzyć zdrowych, wesołych świąt <laughs> i co? I do następnego meczu, bo chyba znów czekamy na kolejne spotkanie. Myślę, że dla nas mecze wyjazdowe chyba są troszeczkę lepsze, bo tam tworzymy więcej tych sytuacji i lepiej chyba nam jakoś idzie, ale zostawmy to. Może <laughs> chciałem pocieszyć kibica dzisiaj zirytowanego, który strasznie, strasznie przeżywał to, ale no, taka jest piłka. Musimy jeszcze dużo pracy włożyć w to, żeby go pewnie zadowolić. Dziękuję bardzo.